Cześć, dzisiaj powiem Wam, jak grać w grę Okulary Czary Mary, jednak zanim przejdziemy do zasad, powiem Wam, co możecie znaleźć w pudełku. Oczywiście znajduje się tutaj plansza, a oprócz niej cztery pionki, okulary wraz z trzema parami soczewek. Warto też nadmienić, że to są soczewki tylko i wyłącznie przeznaczone do gry, które w żaden sposób negatywnie nie wpłyną na Wasz wzrok. A oprócz tego jest jeszcze kostka, czasomierz, bloczek do rysowania wraz z ołówkiem i pięćdziesiąt cztery karty, na których znajdziemy sto sześćdziesiąt dwa zadania. A jak przygotować się do gry? Banalnie prosto, należy rozłożyć planszę, a następnie w zasięgu wszystkich graczy rozłożyć okulary, trzy pary soczewek, kostkę i czasomierz. Następnie tasujecie karty i kładziecie je zadaniami do dołu. I trzeba podzielić się na dwie, trzy lub też cztery drużyny w taki sposób, żeby drużyna składała się minimum z dwóch osób, a liczba zawodników powinna być mniej więcej równo podzielona. No i następnie każda drużyna wybiera swój pionek, a pionki ustawiacie na polu start. Drużyna z najmłodszym zawodnikiem rozpoczyna grę, przekazując czasomierz tym, którzy znajdują się po lewej stronie. Spośród drużyny gracze wybierają tego, który jako pierwszy będzie rysował. Wybrany gracz ciągnie kartę, rzuca kostką i przesuwa pionek o tyle pól, ile wypadło na kostce. Kolor pola wskazuje, które hasło i jaki kolor soczewek będzie użyty podczas rysowania. Gracz, który ciągnie kartę, informuje wszystkich o kategorii przedmiot, rozrywka lub miejsce. Sprawdza, ale nie czyta na głos, co będzie rysował i obwieszcza limit czasu. Następnie odkłada zakrytą kartę obok planszy tak, aby nikt nie mógł zobaczyć zadań i zakłada okulary Czary Mary. Od tego momentu uruchamiany jest czasomierz z odpowiednim limitem sekund i rozpoczyna się gra. Gracz chwyta ołówek i notes, rysuje, a drużyna odgaduje. Proste? Tak, tylko czy uda się tego dokonać, nim upłynie czas? Po odgadnięciu hasła gracz, który rysował, rzuca kostką i przesuwa pionek na planszy. Pora na kolejną drużynę. Jeśli nie udało się odgadnąć, trudno, pionek zostaje na miejscu i kolej na drużynę po lewej stronie. Na planszy znajdują się również pola specjalne. Wybierz dowolny kolor soczewek oraz hasła. Rysowanie bez okularów. Rysowanie drugą ręką, czyli praworęczni rysują lewą ręką, leworęczni prawą, a oburęczni dwoma naraz. I utrata kolejki. Pamiętajcie też o kilku istotnych uwagach. Nie ma gadania ani mruczenia podczas rysowania, nie można rysować liter ani cyfr i podczas rysowania trzeba siedzieć i nie można zdejmować okularów. A pierwsza z drużyn, która dotrze do mety, wygrywa grę. Proste? Proste.